Świetnie! Nie ma gola! Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko. I bramkarz górą, nie ma bramki!
Fantastyczna obrona! Pokazał, że przy jedenastce bramkarz nie od parady stoi między słupkami.
I bramkarz broni podciętą piłkę.
Niestety tu nie udał się wybieg, bramkarz był sprytniejszy.
I nie ma bramki, karny obroniony.
Ależ fantastycznie to zrobił. Trener i jego koledzy z drużyny na pewno.
Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Bardzo ładny strzał.
Piłka wpada prosto w dolny róg bramki.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Ale znakomity gol! Ach, pięknie! Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany. To nieprawdopodobne!